Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Jak widzicie, przede mną dużo słoików miodu. Będziemy dziś nastawiać dwójniaka. Zapraszam do odcinka. Jest to kolejny odcinek z serii nastawiania miodów pitnych i dziś będziemy nastawiać około 27 litrów dwójniaka w tym pojemniku fermentacyjnym. Dwójniaka, czyli jedna część wody, jedna część miodu. Czyli na przykład 10 litrów wody, 10 litrów miodu. Liczymy objętościowo, nie wagowo. Dlatego mam przygotowane tutaj około dokładnie 15 słoików miodu. I to nam da około 13,5 litra, 13,5 litra wody i będzie około 27 litrów, żeby mieć tutaj zapas w pojemniku fermentacyjnym, żeby mi nic nie wykipiało przy fermentacji. Dodatkowo będziemy potrzebować oczywiście drożdże, najlepiej do miodów pitnych, najlepiej mocne, bo to jest dwójniak, pożywkę do drożdży i troszkę kwasku cytrynowego do zakwaszenia, o czym powiem później. Będzie to miód na zimno, więc nie będziemy go sycili. I pierwsze co, czym się muszę zająć teraz, to przerzucić ten miód ze słoi do pojemnika. Także biorę słoje na dwór, żeby tutaj studia nie ubrudzić i działamy. 15 słoików miodu mam już w pojemniku, wymieszanych, uzupełnionych wodą do 27 litrów. Także wodę i miód mamy. Teraz dodajemy uwodnione wcześniej drożdże do miodów pitnych, najlepiej, żeby były mocno alkoholizujące, bo to jest dwójniak. Także, żeby sobie poradziły. I dodajemy pożywkę do drożdży winiarskich, czy tam miodnych.
Na to samo wychodzi. I tak jak wspominałem, kwasek cytrynowy. Ja dodaję około do tego miodu 1 grama na litr miodu, czyli 27 gramów kwasku cytrynowego, żeby zakwasić środowisko, żeby i produkt końcowy wyszedł lepszy i żeby drożdże miały lepsze warunki do pracy, żeby sobie poradziły z tym miodem i żeby wyszedł super miód pitny, dwójniak. Im więcej miodu, tym dłużej się będzie układał smak i tym dłużej trzeba poczekać na efekt końcowy. Także jeżeli robicie takiego dwójniaka, to naprawdę trzeba się uzbroić w cierpliwość. Dobra, i zobaczmy, ile jest cukru w nastawie. Tak się prezentuje od góry. Mam cukromierz taki z większą skalą. I ten cukromierz, jak widzicie, pokazuje 45 BLG. Nie wiem, czy będzie widać. Jest 45 BLG i tyle ma na chwilę obecną w punkcie startu miód pitny na granicy cukromierza. Także wszystko mam dodane. Zamykam i cierpliwie czekamy. Przy okazji zapisałem sobie karteczkę z datą, składnikami BLG, które jest, żeby wiedzieć później za jakiś czas, bo widzicie, tych wiader z tych tutaj przybywa z miodami, żeby nie zapomnieć później, chociaż zawsze mogę zerknąć na filmik. I tak prezentuje się nasz miód pitny po 24 godzinach. Widać, że reakcja w rurce jest, tutaj gdzieś wybiło dekiel, bąbelki się pokazują. Pewnie jak teraz odkryjemy wieko, to pod spodem się pojawi. Będzie mokre, to znaczy, że miód pracuje, fermentacja ruszyła. Czyli wszystko jest ok, na razie powoli. Widać tutaj też takie kropelki gazu. Bardzo ładnie pachnie miodem. Zobaczmy, co się wydarzy, jak wymieszam mocno nastawem. Zobaczcie. No. Także tak nie róbcie w domu, ok? A ja to posprzątam teraz, zaraz do was wracam. Niestety troszkę mi się wylało. Nie sądziłem, że będzie tak gwałtowna reakcja. Nieraz mieszałem nastawami miodem czy nastawami na wino, ale reakcja była spokojna, nie aż tak gwałtowna, że przy mieszaniu zrobiła się aż taka piana, że z litr miodu mi się wylał.
No nic. Już nie mieszam bardziej. Zostawiam to tak jak jest. Ale to znaczy, że fermentacja ruszyła i jest wszystko ok. Poza tym, że wszystko mam w miodzie teraz i muszę tu ogarnąć. Także zamykam pojemnik, ja go przepukam, żeby się nie kleił, posprzątam wszystko. A my widzimy się za jakiś czas. I w tym materiale to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Serwus!